Siema, w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym odcinku tak. Jestem tutaj, bo widzicie, tam jest jakaś B M K, jakaś policja. Także co, idziemy, zobaczymy, co tam jest. O, tutaj od sąsiada też czterdziestka jest, bo w końcu krowy kupił i się zajmuje. A, jeszcze mi kurde nie oddał tego. Dobra, udamy, że tutaj coś przy belkach niby robimy. Czy to nasze? O, na łące od sąsiada stoję. Kurde, kogoś tam spisuje. Dobra, idziemy. Dobra. Dobra, dobra. Czekajcie. Ja tam coś widziałem, czy mi się wydawało? Czekajcie, podjedziemy tam autem. Może mi się coś wydawało tylko. Ale ja tam chyba coś widziałem, widzowie. Ogólnie, by, no, popryskałem już te jęczmienie. Chyba trzeci raz jęczmień popryskałem. Czekajcie, ta, to było tu. O kurde. O kurde, widzowie, czekajcie. Tu jest mostek, ja zaparkuję na tym mostku. Ła, dobra, to se zaparkowałem. Mhm. Czekaj, ta, a tu? Kurde, przecież tu też jest rów. Bym wleciał teraz. Dobra, czekaj, ta. Tu, tu se mogę stać przecież. Dobra. Kurde, tam policja stoi. Nie wiem, czy tak mogę, ale dobra. Te. O kurde. O kurde. Ten. Widzowie. Widzicie koło? Widzicie, co się stało z kołem? Całe się kurde wgniotło. Obornik mają. Ale tutaj coś się stało. O kurde, jakie ślady. Ty, cała przyczepa poszła. Jaki fędzior. Kurde. Ty, to ani z tej wsi, ani z, z tamtej. Z tamtej wsi też nie w sumie. Bo tam to jest taka biedna wieś. Taka wieś co tu w sumie. Dobra. O, jest chłop. Dobra. Wyłączę i, i, i idę pogadać z chłopem. Dobra, widzowie, akcja jest. Bierzemy. No, musimy im pomóc, także szybko jadę po sąsiada.
No i musimy to jakoś powyciągać tutaj. Nie wiem, czekajcie, sześćdziesiątka i czterdziestka razy mają około stu koni. Kurde, sto koni da radę takiego wyciągnąć. Jak myślicie? Akurat mam czterdziestkę z bolcem przytegowaną, z zaczepem, bo wcześniej sąsiad tam sadził kartofle i się trochę <laughs> zakopał, dlatego pomagałem mu wyciągnąć sześćdziesiątkę, bo ogólnie sześćdziesiątką sadził. Dobra, lecę szybko po sąsiada. No i widzimy się zaraz. My tutaj już się podczepiamy do Fenda najpierw. Zobaczymy. Także no, ja czterdziestkę bierę. Też się jadę podczepić. No, jak po prostu nie damy rady, no to dzwonimy chyba do Henka, nie? Bo Heniek ma ten... Heniek ma Zetorka. To może nam pomoże Zetorkiem. Dobra. Widzowie, byłem na chwilę w sześćdziesiątce. Ale co, jedymy. Łe, idzie. O tak oto wygląda. O widzowie. Coś ich nie chce. Czterdziestka pali gumę normalnie. I gadałem z nim, to jadę do takiego chłopa z obornikiem. I właśnie te B M-iarze, nie? Dlatego ich tam teraz policja spisuje. Ale to właśnie te B M-iarze ten yy, uderzyli. Uderzyli w nich i to da, tak dlatego wpadli. Ło! Dobra, lecimy. Musimy go wyciągnąć. Kurde. Czterdziecha. A. Dobra. Dobra widzowie, tak o wygląda fędzior. Na przyczepie około trzydzieści ton będzie. Ślady są fest. Jak widać, jak widzicie, ale no wyciągnęliśmy. Tutaj stoi.
No i co? Będziemy próbowali te wehikuł wyciągnąć. Nie wiem, czy z tym kołem się nic nie stało, ale według mnie no, będzie do naprawy według mnie. No bo jak widzicie, one takie wgnie-, wgniecone jest jakby. Może jeszcze uda się na nim pojechać, nie? Na tamtym kole. Ale no wiecie, wgnie-, wgniecone jest. Dobra, bierzemy i wyciągamy. Sąsiad powiedział, że jak na razie spróbuję sam to wyciągnąć. No, ogólnie trochę szarpnął. Coś tam już właśnie próbował. Ale no nie wiem, czy nie będzie trzeba w ogóle za tył. Bo widzicie, no żeby nic tutaj nie, nie uszkodzić, nie? O! Sąsiadowi już coś nie idzie. Trochę szarpnął. No i już kurde nie idzie coś sąs- sąsiadowi. Że ten obornik się jeszcze nie wywalił. Ale jak widzicie ty, koło nawet się naprostowało. E, bo zaraz się zakopiesz. Sąsiad, stój! Stój, bo zaraz się zakopiesz. Dobra, nic nie mówiłem. Dobra, podjeżdżamy czterdziestą, bo to nie ma co. Ile on tam ma na pace? Z trzynaście, no z trzynaście może nie, ale ile? Z dwanaście ton będzie mieć. Gdzie ten szlabant? Wiecie, ja na to będę mówić szlabant. Dobra, podpintę. Ciągniemy sąsiad rura. Łe. Sąsiad, ty coś tam, kurde, ciągniesz? Czekaj ta, bo sąsiad pewnie nic nie ciągnie. Ty, wyrwało ją trochę. Idzie. <laughs> Sąsiad na dębie szedł. O tak o, wygląda ciężaróweczka. Jak widzicie, te koło jest całe jednak sprawne. O, tu już ma silnik. No, koło jest na szczęście sprawne. No, tutaj stoją dwie bestie. Jak widzicie, o tak o, na bliźniakach jest. Ale leci z tłumnika. No tak, no. O, to jest Deutscha, jak widzicie.
No, fędzior jak fędzior. Oj, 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 trochę, <laughs> oj, oj, oj. Ty, on chyba będzie musiał cofnąć. Bo kabiną zahaczy o gałąź. O, i taka ładowareczka. Jak widzicie, jadą bestie. O, a tu są nasze bestie. No i dobra. Dobra, no i co? Jedziemy sobie. Ogólnie tak. Yy, ja... Ty, czekaj, ta. Władek stoi. Ogólnie ten sąsiad pojechał. Ty, tu jest Władek. A gdzie właściciel? Czekaj tam, może się znajdzie. Przygazuję może trochę czterdziechą. Czekaj ta. Dobra, właściciel mówił, że jak jest taka możliwość, to żeby go wyciągnąć. Bo oj, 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 żem ja wleciał. Bo on właśnie też przez tego wleciał. Przez bemiarza jedn-, z jednego. Łe! Dobra, no i co, wyciągnąłem. No i jadę na gospodarstwo. O, kartofelki tutaj. Łe! Kurde, tego ciapka tak postawiłem. No i co? Z tego odcinka to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego i nara.